Gościem wiadomości jest dziś minister Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ale także pełnomocnik rządu do spraw Narodowego Programu Szczepień przeciw SARS-C o V dwa. Witam serdecznie, panie ministrze. To już jutro.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Rano ruszają szczepienia. Wiemy, kto będzie pierwszą osobą zaszczepioną, to oddana zwykle swoim pacjentom pielęgniarka. A ile osób uda się zaszczepić tego pierwszego dnia?
Jutro pierwszy dzień szczepień, zostanie zaszczepionych dziesięć tysięcy osób w siedemdziesięciu dwóch szpitalach w całej Polsce, a do końca grudnia do Polski przybędzie jeszcze trzysta tysięcy dawek szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście.
To jest szczepionka dwudawkowa, czyli ci wszyscy, którzy zostaną zaszczepieni w najbliższych dniach, wkrótce będą musieli poddać się szczepieniu po raz kolejny.
To prawda, w przeciągu niespełna miesiąca trzeba powtórzyć szczepienie po to, żeby szczepionka była skuteczna i później możemy mieć gwarancję, że jesteśmy nie tylko my sami bezpieczni, ale również nie stanowimy zagrożenia dla naszych najbliższych, dla wszystkich innych, w tym dla seniorów, a wiemy, że to przecież ta grupa jest najbardziej narażona na ciężki przebieg koronawirusa.
Ciąg dalszy tej rozmowy w T V P Info. Widzom jedynki dziękuję za uwagę. A my wracamy do naszych, do naszej rozmowy i do szczegółów związanych z tym, co zacznie się w Polsce dziać od jutra. To będzie przełomowy moment. Co do tego chyba nikt nie ma żadnych wątpliwości. Ale wyzwanie jest bezprecedensowe. Jakie siły zaangażowano w Narodowy Program Szczepień?
Program Narodowych Szczepień, który de facto jutro rusza, jest to taki start symboliczny, bo będzie to pierwsze dziesięć tysięcy pacjentów, a mamy przed sobą do zaszczepienia no, niemal trzydzieści jeden milionów osób, bo tyle jest Polaków powyżej osiemnastego roku życia i ta grupa jest naszą grupą docelową. Oczywiście na pewno nie wszyscy się zaszczepią, ale naszym zadaniem jest zabiegać o to, żeby jak największy procent z tych trzydziestu jeden milionów osób zaszczepił się, skorzystał z możliwości bezpłatnego, dobrowolnego szczepienia. Będziemy starali się rozwijać kampanię informacyjną, profrekwencyjną, po to, żeby Polska mogła wrócić do normalności. Polska, my wszyscy, żebyśmy mogli zacząć funkcjonować tak jak w czasach przed pandemią. W tej chwili to jest jedyna droga.
Z jaką odezwą spotkało się, spotkał się apel rządu w związku z Narodowym Programem Szczepień? Bo jak wiemy, tutaj żaden z lekarzy do pracy przymuszany nie był. Zgłosili się chętni ci, którzy chcą w tym milowym kroku wziąć udział, ci, którzy chcą ratować swoich pacjentów i powstrzymać pandemię. Czy tych sił i środków rzeczywiście wystarczy?
Jesteśmy zdeterminowani, żeby ten program był realizowany efektywnie i sprawnie. Mamy naprawdę bardzo piękny odzew ze strony personelu medycznego, to znaczy ze strony lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych. Udało się stworzyć ponad dziewięć tysięcy zespołów szczepiennych w całej Polsce. Mamy blisko dziewięćdziesiąt osiem procent populacji objęte działaniem tych zespołów, a jeszcze, przypomnijmy, masowe szczepienia nie ruszyły, więc tu naprawdę odzew jest bardzo dobry. No i teraz tak naprawdę ten proces zacznie funkcjonować, on powoli będzie się rozpędzał. To jest związane też z terminami dostaw szczepionek od producenta, bo te szczepionki będą przyjeżdżały w takich odstępach cotygodniowych około trzysta tysięcy dawek.
Panie ministrze, jak będzie to logistycznie wyglądało? Jak ta akcja będzie logistycznie przebiegać? Bo jak rozumiem, jest ona zaplanowana od początku do końca, od momentu zakontraktowania szczepionki do tego momentu, kiedy będziemy mogli powiedzieć, że znaczną część, a może większość populacji Polski już zaszczepiliśmy.
No, ta operacja jest podzielona na kilka elementów. Pierwszy element, czy pierwszy, pierwsza jej część to jest dostarczenie szczepionki. Szczepionki będą przylatywały specjalnymi samolotami jednej z firm kurierskich, z którą firma Pfizer ma podpisaną umowę, do Warszawy. Tutaj będą szczepionki przeładowywane do specjalnych samochodów chłodni i w temperaturze minus siedemdziesiąt stopni przewożone do składnicy Agencji Rezerw Materiałowych. Tam będą następnie dzielone na mniejsze przesyłki już pod kątem konkretnych szpitali, konkretnych punktów szczepień i będą przy pomocy firm farmaceutycznych wyspecjalizowanych właśnie w logistyce lekarstw, w logistyce farmaceutyków przewożone do konkretnych punktów szczepień. Tam w ciągu pięciu dni te szczepionki będą wykorzystywane, one już nie będą wtedy musiały przebywać w temperaturze minus siedemdziesiąt stopni, tylko dwa do ośmiu stopni. W ciągu pięciu dni taka partia będzie wykorzystywana. To, co jest ważne, to o czym wspominaliśmy, że aby uzyskać odporność, trzeba przyjąć dwie dawki. W związku z tym każda partia przylatujących do Polski szczepionek będzie dzielona na dwie części. Połowa będzie wykorzystywana, a druga połowa właśnie na to drugie szczepienie będzie przechowywana po to, żeby była gwarancja, iż osoba zaszczepiona po raz pierwszy będzie miała dostęp do drugiej dawki. Gdyby na przykład nastąpił jakiś problem ze spedycją, z logistyką po stronie producenta, bo tutaj jesteśmy no, na niego, na producenta zdani.
I teraz to, co jest też ważne i o czym trzeba powiedzieć, że ten proces czy te szczepienia będą przyspieszały, dlatego że mamy już informację, że w styczniu kolejne firmy będą chciały zarejestrować swoje produkty, czyli swoje szczepionki. W związku z tym niewykluczone, że już w styczniu do szczepionek firmy Pfizer dołączą szczepionki innych firm, które uzyskają rejestrację na terenie Unii Europejskiej.